Witam serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić rower elektryczny. Eee, w zasadzie dla każdego, dla każdego, dla seniora, dla kobiety, e, jakże jakiejś młodej osoby. Jest to damka przerobiona na elektryka. Proszę bardzo. Wygląda to tak. Bateria w bagażniku czterdzieści osiem woltów, na ogniwach dwadzieścia jeden siedemset, zabezpieczona kluczykiem. Proszę bardzo, kluczyk przekręcamy i wyjmujemy, wyjmujemy baterię. Ona się wysuwa do tyłu. Tu jest skrzyneczka z elektroniką, sterownik i tak dalej. Następny akumulatorek, e, który służy do oświetlenia tego rowera. Jest tutaj osobny akumulator z podejściem, tutaj z podejściem na ładowarkę. Proszę, to wygląda. I, i ten akumulatorek jest e, tylko do oświetlenia. Oświetlenie tego rowera też jest bardzo ładne. Zaraz Wam pokażę. Jest tutaj zastosowana manetka kciukowa z woltomierzem. Wygląda to w ten sposób. Przekręcamy. Display kolorowy z kolorowym wyświetlaczem. Chwilę przytrzymujemy, załączamy. Włączamy. Jest tutaj, są dwa e, włączniki, które włączają światła. Rower jest, rower jest tak oświetlony. Zaraz zobaczycie. Proszę bardzo. Wygląda to w ten sposób. Lampka z tyłu. Lampka z przodu. Prezentuje się to w ten sposób. Naprawdę wyszedł bardzo, bardzo ładnie.
Jest tutaj zastosowana duża bateria, dwadzieścia amperogodzin, sterownik osiemset watów, także rowerek jest dość silny. Silnik jest w przednim kole, proszę. Silnik jest bezprzekładniowy, także w zasadzie nie ma się tam co popsuć. A więc dziękuję za wysłuchanie mojej prezentacji. No i zapraszam do następnych e, rowerów wykonanych przeze mnie. Dzięki.